Ostatnimi czasy recenzje gier są mocno nierzetelne, żeby nie powiedzieć przepłacone. Wiele rzeczy takich jak stan techniczny jest bagatelizowane, natomiast inne rzeczy są zbyt mocno hypowane, takie jak na przykład grafika. Koniec końców gra otrzymuje bardzo wysoką ocenę od recenzentów i zwiastuje kolejny hit na rynku. Jednak gdy gra trafia do zwykłych graczy, ta ocena szybko zostaje rozwiana. Jednak tu zostaje małe pytanie. Czy jest jakiś sposób, żeby w dzisiejszych czasach recenzje były bardziej rzetelne? Witajcie, ja jestem Sarna i dziś postaram się Wam pokazać, jak możemy zmienić recenzję gier.
Przede wszystkim trzeba pamiętać, że branża gier mocno się rozrosła i wiele osób pracujących nad grami czy w różnych redakcjach nie jest takimi pasjonatami, jak było kiedyś. Widać to w wielu produkcjach, dlatego podejście do recenzji może się trochę nieco różnić od tego, co było kiedyś. Dziś świat jest bardziej wrażliwy, a ludologiczne podejście do rzetelności recenzji też mocno się zmieniło w tym aspekcie.
Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że ocenianie gier nie należy do najłatwiejszych, dlatego sam w swoich recenzjach też nie podaję żadnych ocen. Ale wyobraźcie sobie taką sytuację.
Wychodzi gra A, która robi na was średnie wrażenie. Recenzent daje jej ocenę siedem. Po kilku latach wychodzi jej druga część, czyli gra B. Oczywiście w trakcie wyszło wiele różnych gier, które otrzymywały to lepsze albo gorsze oceny. W czasie pomiędzy mogło minąć wiele lat, a branża mogła mocno się zmienić. Co innego zostaje uważane za plus, a co innego za minus. Również w trakcie mogło dojść do zmiany generacji, co również wpływa na ocenę gry. I teraz po latach przy recenzji produkt B otrzymuje ocenę osiem od tego samego recenzenta, który nie jest zadowolony z produkcji i nawet uważa, że pierwsza część była lepsza, choć dostała niższą ocenę. Skąd ta mniejsza ocena przy produkcji A? Tu powodów jest sporo. Zmiana preferencji, ugrzecznienie recenzji, zupełnie inne podejście do gier i wiele, wiele innych powodów, które mogą wpłynąć na różnicę oceny przez lata. Tym przykładem chciałem wam pokazać, jak ciężko jest wystawić oceny w recenzjach i jak wiele zmiennych wpływa ostatecznie na osąd, który z czasem może się mocno zmienić. Jednak sięgnąłem sobie wstecz do starszych katalogów, w których oceniało się gry za różne jej aspekty. I powiem wam, że jak tak sobie o tym myślę, to jest to naprawdę dobry pomysł na ocenianie, choć wymaga nieco zmian. Oczywiście nie eliminuję on wszystkich rzeczy, które podałem w przykładzie wcześniej, ale pozwólcie, że wytłumaczę wam, o co dokładnie mi chodzi. Każda gra składa się z różnych elementów, które można zmierzyć w pewien sposób. Możemy tu ocenić osobno grafikę, fabułę, gameplay i wiele innych rzeczy, zależnie od typu gier. Bo na przykład w takim hack and slashu liczy się tak zwany endgame, co w grze platformowej niekoniecznie może mieć sens. Żeby jednak najbardziej to zobrazować, podam wam tutaj jeden przykład.
Na pewno mieliście tak nieraz, że wasza ulubiona gra dostała za niską ocenę, bądź odwrotnie, gra, której nie lubicie, kończy z wysoką oceną. Tylko w recenzjach zawsze widzimy tylko ocenę końcową. A zobaczcie, jak mogłoby to zmienić odbiór recenzji, który wyglądałby następująco. Fabuła trzy na dziesięć, gameplay osiem na dziesięć, grafika dziesięć na dziesięć, ocena ostateczna siedem. siedem to oczywiście nadal dobra gra, ale co możemy wyczytać z tych liczb? Ano to, że gra może nie być skierowana dla nas, bo bardziej liczy się dla nas fabuła niż gameplay i jesteśmy w stanie grze wiele wybaczyć, jak wciągnie nas historia. A w tym przypadku fabuła jest bardzo nisko oceniona, ale gameplay stoi za to na wysokim poziomie. Jako przykład gry można tutaj podać grę typu hack and slash czy jakieś wyścigi, w których wiadomo fabuła czasem jest, ale nigdy nie jest ona najwyższych lotów, bo ten typ gier skupia się na zupełnie innych założeniach, ale dzięki takiemu zagraniu sami możemy wywnioskować wiele rzeczy i takie oceny jak pięć czy sześć nie zwiastuje do końca złej gry. One po prostu nam mówią, że istnieje coś w grze, co było niedopracowane albo troszeczkę słabiej zrobione, jak na przykład grafika, która nie broni się jak na dzisiejsze czasy. Oczywiście może być też taka sytuacja, w której to wyniki będą następujące. Fabuła dziesięć na dziesięć, gameplay pięć na dziesięć, grafika dwa na dziesięć, ocena końcowa pięć i pół. Więc wynika z tego, że gra jest typowym średniakiem i nie ma co sobie zawracać nią głowy. Ale ocena fabuły mówi nam, że w tej grze znajduje się historia, która może nas wciągnąć i zostać z nami bardzo długo po jej zakończeniu. Tu mógłbym podać jako przykład grę Spec Ops The Line, gra, która nie powala ani grafiką, ani gameplayem, ale fabuła w tej grze i podejście twórców do tego aspektu było niepowtarzalne i choć sam widzę w tej grze mocne wady, tak fabuła to majstersztyk. Choć tu niestety ciężko będzie nam wszystko zrozumieć, nawet po obejrzeniu kilku filmów z wyjaśnieniami zabiegów artystycznych. To trochę jak z Dark Souls, trzeba wszystko czytać między wierszami i umieć łączyć ze sobą puzzle, żeby na końcu stwierdzić, że historia po prostu wgniata w fotel. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi i jak fajnym rozwiązaniem jest kategoryzowanie poszczególnych kafelków, z których składa się gra. Samo takie wyciąganie średniej trochę bardziej krytycznie podchodzi do gier, ponieważ otrzymanie oceny dziewięć na dziesięć czy dziesięć na dziesięć nie będzie takie łatwe. Ale chyba tak to powinno wyglądać, bo gry z takimi wysokimi ocenami nie powinny się pojawiać tak często, jak to bywa teraz. Sami zobaczcie, jak to działa.
Yeah, maybe.
Jesteście firmą, wypuszczacie grę i wasz feedback od recenzentów jest taki.
So how lost are you?
Gra dziewięć na dziesięć, gra dziesięć na dziesięć. Ludzie na to patrzą i idą kupić, bo przecież świetna gra.
Uh-huh.
Dla wydawców jest to coś pięknego. Gra się sprzedaje i dostaje dobre oceny.
What about
Potem włączają to zwykli gracze, którzy musieli wydać trzysta złotych za grę i grają w produkt, który ma masę błędów i niedoróbek. I co taka osoba może zrobić? Albo napisać komentarz, którego nikt nie przeczyta, albo poczekać, aż połatają grę.
Jednak czy tak powinny wyglądać gry, czy jakakolwiek usługa?
But that we have measured it.
Być może gdyby taki Cyberpunk, Starfield, Diablo albo Lords of the Fallen dostały dużo gorsze oceny, to następnym razem te firmy próbowałyby szukać rozwiązania, co mogą poprawić, aby i ocena, i gra była lepsza.
We're all here because we're committed to the biggest question of all.
A nie jak teraz widzimy narrację, w której Starfield mógłby wyjść w formie kodu i każdy by klaskał pośladami, bo przecież moderzy to załatwią.
What's out there?
Albo taki N P C nie ładuje ci w Cyberpunku i masz wyjebane, bo poczekasz sobie na patch, który ci to naprawi, wtedy sobie dokończysz zadanie i będzie giga.
You're part of Constellation now.
Wiadomo, że dla nas jakaś gra może być dziesięć na dziesięć mimo słabszych elementów gameplayu czy też grafiki, ale jest to nasza subiektywna ocena, a recenzje muszą być jak najbardziej obiektywne i gry muszą spełniać jakiś warunek, aby otrzymać najwyższą notę.
Part of our family. I do not fully understand all that is at work here.
Nie możemy pozwolić na to, że osoba casualowa robi profesjonalną recenzję, nie wspominając na przykład o endgame'ie w grze hack and slash.
Your final broken response to readily
Wiadomo, recenzent to też człowiek, nie będzie on do końca obiektywny, lecz mimo tego wydaje mi się, że w tym rozwiązaniu, które staram się wam tutaj zaproponować, jest o wiele mniejszy margines błędu niż w ostatecznej ocenie, która często stwierdza zero-jedynkowo, czy coś jest crapem, czy może grą roku, bo ocena osiem stwierdza grę bardzo dobrą, a trzy niegrywalny crap, co niekoniecznie musi być prawdą. Tak teraz sobie myślę, że do tych przykładowych kryteriów, które podałem w filmie, to koniecznie trzeba było dodać stan techniczny, bo dziś gry wychodzą mega zbugowane, a mimo tego ocena końcowa to dziewięć lub dziesięć na dziesięć, co wydaje się trochę śmiesznym żartem.
Tu chciałem usłyszeć, co wy o tym sądzicie. Być może macie jakieś własne rozwiązania, jak możemy zmienić recenzję gier. Podzielcie się tym w komentarzach pod tym filmem, albo na Discordzie, oczywiście link w opisie tego filmu. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego. Cześć!